Dzień dobry. Dziesiąty dzień. Ciągle mi się chce mówić października. Listopada. Sześć stopni. A imieniny dzisiaj obchodzi Lena, Leon i Andrzej. I co? Zaczepiliśmy się. Gdzie to? Tu. Sytuacja przedstawia się słabo. Jest mrzawka, która pokrzyżowała mi plany. No ale nic to. Jest inna robota. Wczoraj siedziałem do drugiej ponad. Człowiek jednak nie ma tych lat co kiedyś, że można było siedzieć do trzeciej, do czwartej. O ósmej wstać i było ok. Mam nadzieję, że jutro nie będzie padało. Chcę iść na paradę, ale też przejechać się starym tramwajem. Konstal N. Zobaczymy. To z rana. I potem hymn na Długim Targu. To jest coś cudownego. To pięknie jest. Tak się chociaż na chwilę zjednoczyć. Dreszcz przechodzi. Ludzie z flagami, z chorągiewkami, małe dzieci, dziadki, wszyscy. I tam w oknach też. A może live'a wrzucę, włączę. Jakby ktoś był ciekawy relacji z Gdańska, jak to wygląda. Choć przecież dzisiaj są i telewizory, i wszystkie inne jakieś YouTuby. Nie ma to jak kawka. No ale gdzie pod namiot, panie? Tup, tup, tup. Zrobimy kółko dwa kilometry i do domku. Gdzie czyszczenie łapek. Ale kopania nie będzie teraz ze mną. O nie. Na to mnie nie naciągniesz. Zanim zasnąłem, miałem taki fajny temat, zdaje się, chciałem poruszyć, zapytać was. Nie zapisałem i nie pamiętam, o co mi chodziło. Także my jedziemy na śniadanie. Dobrego dnia, dobrego początku, bo to poniedziałek przecież. Do zobaczenia, pozdrawiamy bardzo.